Chciałbym pokazać, jak pszczółki po pierwszym oblocie przyszły sobie do poidła. Proszę bardzo, tutaj widać. O, tutaj, proszę. To jest poidełko zrobione z opony ze Skanii. O, tak to jest. W środku jest mchem wyłożone, żeby się nie topiły. Na beczce jest postawione, żeby było wyżej. Tutaj nawet na dole leży też opona i sobie tutaj pszczółki też latają. Ważne, żeby w poidle była ciepła woda, a więc ona się nagrzewa automatycznie tutaj od opony i od wiatru zastawia je. Także tutaj sobie całe lato mają. Tutaj mamy jeszcze jedno takie poidełko zrobione, też jest na beczce i też sobie tutaj powoli widzę, zaczynają się przyzwyczajać. Idziemy zobaczyć, jak sytuacja jest na naszej pasiece, jeżeli chodzi o pierwszy oblot wiosenny. Proszę bardzo, zaczynają pszczoły latać. Ja tutaj mam takie blachy porobione, to są pomosty przedwylotkowe, żeby w razie niesprzyjającej pogody pszczoły sobie na nich lądowały. Tutaj nawet widać, jak one sobie odpoczywają, ponieważ blacha jest czarna, to sobie siedzą <clears throat> i sobie odpoczywają. Cieplutka blacha tutaj, tutaj tak samo, tu, tu, tu sobie chodzą, tu. Tu jest taki ul zwykły warszawski. Tutaj mamy też, tutaj też sobie latają, tu sobie latają, tam jeszcze nie. Tutaj sobie wyleciały, tu sobie wyleciały, tutaj, tu sobie też fruwają, tu, tutaj powoli sobie zaczynają wylatywać. Tutaj mamy taki ul jednościenny, dwurodzinny, Wam pokazywałem kiedyś na filmiku. Tutaj też sobie wylatują. Zobaczymy, jaka sytuacja jest w ulu po zimie i weźmiemy sobie, zmniejszymy gniazdo. Tak to wygląda. Wyjmujemy sobie wywietrznik. Tutaj były one na ośmiu ramkach. dwa, cztery, sześć, siedem. Jedną ramkę ująłem. A tutaj było dwa, cztery, sześć, osiem. Było osiem, jest osiem. Zobaczymy, jak jest poza zatworem.
Tutaj mamy ostatnią ramkę. Weźmiemy sobie, wyjmiemy beleczkę. Trochę ciężko mi jedną ręką robić, no ale jakoś sobie poradzimy. Tyle mamy pszczół, jak widać. O, proszę bardzo. Tutaj, tu mają, tutaj mają zapas. O, widać, że mają zapas z jednej strony, z drugiej strony też pszczoły są, jest dość sporo. Ale i tak tą ramkę damy ją za zatwór, z tego względu, że gniazdo sobie zrobimy na cieplutko. Żeby one miały cieplutko, one sobie będą to wnosić do środka i niech sobie tak noszą. Zobaczymy, jak tutaj sytuacja wygląda z czerwiem. No, przeważnie na trzeciej, czwartej ramce powinien być czerw. Raz, dwa, trzy. Zobaczymy. O, rozchylimy sobie. Zobaczymy, jak to jest tam w gnieździe. Jedną ręką mi trochę gorzej, no ale to nic. O. I tutaj zobaczymy, jak tu sytuacja wygląda. No tak to jest, jak widać. Nie wiem, tak widać. Tak widać jest. Tutaj jest czerw kryty. Niedużo jest go, bo niedużo. No ale o tej porze roku to tak jest. Tutaj też jest trochę czerwiu krytego. I u góry mają zapas pokarmu jeszcze. Resztę sobie będą wnosić. I tam dalej na pewno też trochę czerwiu krytego będzie. Jajeczka. Inaczej nie jest o tej porze roku. W jednej rodzinie i w drugiej rodzinie powinna być taka sama sytuacja. A więc zmniejszamy w każdej rodzinie, tak jak u mnie w dwulu dwurodzinnym, przynajmniej o jedną ramkę. Najlepiej, żebyśmy zrobili w ten sposób, że po pierwszym oblocie gniazda zawsze sobie robić na cieplutko, żeby miały cieplusieńko w gnieździe. One teraz za dużo matki nie czerwią, bo jeszcze nie ma pożytku specjalnie w, w przyrodzie. Także one nie będą za bardzo czerwić. Dopiero za jakieś dwa tygodnie można będzie zajrzeć, co tu się będzie działo. Tutaj druga rodzinka, zobaczymy, jak to wygląda. O, tak to mamy.
I tutaj też, nawet nie patrząc, możemy śmiało o jedną ramkę zmniejszyć rodzinę. Ale zobaczymy, jak tu jest. O, tak wygląda sytuacja. Pokarm mają z jednej strony, z drugiej strony też pokarmu jest, za dużo go nie ma, ale na razie im wystarczy. Jak zabraknie, to mamy zapasowe ramki jeszcze z pokarmem z innych rodzin. Także jakby zaczynało brakować, to im weźmiemy tutaj, dodamy. Także nie ma żadnego wielkiego problemu. No niewygodnie mi tutaj jest zrobić tą jedną ręką, ale jakoś sobie damy radę. Tutaj nie ma problemu, żeby one sobie nie przechodziły, bo tutaj w środku jest otwór zrobiony wiertłem dwanaście milimetrów i one sobie śmiało przenoszą ten pokarm, czy jest chłodno, czy jest ciepło, to sobie będą go przenosić do środka. I tak to wygląda. Tutaj sobie taśmę malarską przykleiłem, no i sobie zapiszę, ile jest ramek po pierwszym oblocie, w jednym, w drugim gnieździe. I tak wygląda sytuacja w ulach dwurodzinnych. U mnie może być tak, że wystarczy sześć ramek w gnieździe. Po pierwszym oblocie w ulu dwurodzinnym sytuacja termiczna jest całkiem inna niż w ulu jednorodzinnym. W ulu jednorodzinnym pasowałoby, żeby po pierwszym obrocie było minimum siedem ramek, ale to takie minimum. Najlepiej jak jest osiem ramek wielkopolskich obsiadanych na czarno, wtedy sytuacja termiczna jest o wiele lepsza. U mnie wystarczy sześć ramek i jest też dobrze, dlatego że są dwie rodziny i one sobie utworzą jeden kłąb. Tutaj zostało nam się siedem ramek, tu mamy sześć ramek. W każdym razie będziemy obserwować te rodziny, jak one się będą zachowywać. Będę Wam pokazywał. No i tak wygląda sytuacja po pierwszym oblocie. W ten sposób układamy gniazda. Dziękuję za oglądanie. Proszę o następny.